Siemka, witam w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Dzisiaj EU16, zobaczymy sobie, jak wygląda topka po miesiącu oraz pokopiemy czarne gemy, bo tutaj jest właśnie weekend z czarnymi gemami ze względu na Black Friday. Na początek podziękowania dla wspierających i dzisiaj wyróżniamy Kasię, czyli nową wspierającą na kanale. No i dobrze, przejdziemy sobie może jeszcze zanim do topki. Przyszła zima do nas, proszę Państwa, także mamy motyw świąteczny. Pierwszy raz widzimy to nowe miasto w motywie zimowym i moim zdaniem wygląda bardzo fajnie, to jest zamarznięte jeziorko i tak dalej, no fajny klimacik ogólnie jest. I jest też kalendarz adwentowy. To akurat pokażę na innym serwerze, bo tu już odebrałem, ale generalnie to wygląda tak o. I codziennie jak się zalogujecie, to na początek dostaniecie jakąś nagrodę. Pozostałych nagród nie ma pokazanych, ale no codziennie coś tam będzie. Pewnie jakieś klepsydry, może grzybki, jakiś epik obstawiam, więc generalnie codziennie coś tam dostaniecie. Dobra, i przejdziemy do najważniejszej sprawy dzisiaj, czyli do topki. Najwyższy poziom po miesiącu to jest 333. Nadal to jest Bahamas Wow, ziomeczek, ale ma teraz przewagę trochę mniejszą. Tutaj już go parę osób zaczęło gonić, 329 poziomy są. Nawet tutaj jeszcze kolejny. Także no ta walka o awatar zacięta, zacięta wam powiem. No i ze względu na to, że czarne gemy są teraz właśnie przez ten weekend, no to ludzie też tak podskoczyli tutaj. Więc tak to wygląda. I wydaje mi się, że to jest rekord, jak chodzi o poziom w miesiąc. Aczkolwiek przyznam się, że nie sprawdzałem, więc tutaj na 100% wam nie powiem. Ale wydaje mi się, że tak, jak jest walka o awatary, dwa razy były czarne gemy na start i teraz, to moim zdaniem to jest rekord. A jak ktoś zrobił ten rekord bez czarnych gemów wcześniej, to w ogóle to jest mega kozak, ale no wydaje mi się, że nie. Jak ktoś ma informację, to może mnie najwyżej poprawić w komentarzu. Dobra, także mamy to i dzisiaj w odcinku poza właśnie tym przeglądem topki poklikamy sobie chwilkę lożki, nie jakoś tam turbo dużo, bo tutaj mówię, seria na tym serwerze jest bardziej pod obserwowanie tej rywalizacji pod awatar. O, stojak sobie weźmiemy, więc właśnie tak to wygląda. No i tak, jest event epicki, więc tak już wstępnie sobie zacząłem szukać jakichś epików, aczkolwiek na razie i tak mogę sobie coś tam sklepać. Więc dobra, chodźmy do tych lochów, pokażę wam tylko, jak to wygląda. Wygląda to następująco. Także możemy strumień lawy sobie tam poklepać i ogólnie parę rzeczy. I w sumie, tak teraz myślę, jak jest przecież czarny piątek, pokopmy sobie jeszcze te gemy, podmienię wszędzie czarne gemy, żeby były. Tak teraz o tym pomyślałem, że to ma większy sens. Sobie najpierw trochę poskipować. No i podmianki tutaj za te zwykłe klejnoty. Także spory bonus wleci. I prawie idealnie nawet z tymi klejnotami wyliczyłem. Dobra, przechodzimy. Strefa mroku, od tego dzisiaj zaczynamy. Wczoraj też na streamie troszkę poklikałem, więc poziom się troszkę podbił. Oj, chyba nie trafiłem. Strefę mroku. Tak, teraz jest strefa mroku.
Więc lecimy. I strumień lawy możemy tak naprawdę na strzała zamknąć, więc ja go sobie zrobimy do końca. Jak go zrobimy do końca, to później będziemy kopać kolejne czarne klejnoty. No i przy okazji może trafimy kluczyk do kolejnego lożku. Także taki jest plan generalnie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj pod inteligencję itemek, plus 30 cech, dajemy Mariuszowi, pyk, nie odzysk klejnotu, klejnotu nie potrzebujemy, plus 28, pozbywamy się, jakiś fajny ten do Barbara, dobra. Tutaj się pozbywam, klejnotu nie odzyskuję, bo w większości przypadków i tak po prostu wykopię nowy czarny, ale tutaj jest czarny, to ten jeden mogę sobie odzyskać właśnie. Tutaj dużej różnicy nie ma, to też wyrzucimy. I buty, no też dosyć fajne, więc adios. No i zobaczmy, czy poleci kluczyk, fajnie by było. 3. Dobra, poleciał kluczyk, więc fajnie. Odmienimy sobie tylko jeszcze gemy brakujące, czyli tutaj, tutaj. I Mariuszowi podmieniałem coś tam. Rękawice. I coś jeszcze mi się wydaje, czy nie? Czy to sobie wymyśliłem? Nie, każdy wszędzie ma na razie klejnot. Dobra, to mi się wydawało. No to lecimy dalej. Kończymy na pewno ten strumień lawy, tak jak mówiłem. No i po nim prawdopodobnie zaczniemy sobie już ten kolejny loszek. Tak mi się wydaje przynajmniej. Spróbujmy Yetiego tutaj pobić. Dobra, udało się. Czarny upiór teraz. Też poszedł, poziom 264. No i dzisiaj też jest ostatni dzień Hellevatora ogólnie. Dzisiaj na Hellevatorze chyba nie będziemy się na odcinku skupiać, jego sobie pominiemy. A odcinek podsumowujący z Hellevatora będzie jutro. Także grudzień zaczynamy z dwoma filmami, więc jutro będzie właśnie podsumowanie Hellevatora. Nie wiem jeszcze, czy z jednego serwera, czy ze wszystkich tak przelecieć, ale chyba zrobię z tych ciekawszych, gdzie tam dało się wbić jakąś topkę, albo typowo z jednego, prawdopodobnie z EU7. Więc jak coś, to jutro będzie właśnie jakieś podsumowanie ze starszego serwera. Dobra, to mamy. O, plus 64. No tutaj są już itemki dosyć mocne. Cały czas mi się myli, nie to klikam. Zmontowania na dzisiaj były zrobione już, po północy właśnie jak był streamek, to tam coś klikałem. No i trochę tych gemów trzeba znowu pokopać, no to lecimy. Drugi, trzeci, czwarty. Skip gema teraz kosztuje 39 grzybka z kwaterami na 12 poziomie. No najlepiej by było mieć te kwatery jeszcze bardziej podbite, nie? Ale no tutaj na tym serwerze aż tak nie zasuwałem z tą twierdzą, więc tam jestem trochę w tyle. Dobra, bo mi kurczę te <laughs> itemki uciekają, które to były. Ale to było to. I mamy chyba już full. Dobra, no to wracamy sobie z powrotem do lożków. I tu jeszcze teraz robimy te pozostałe rzeczy, co były, czyli tak, Hemoridor mamy do zrobienia na pewno.
Dalej mamy 13 piętro. Wacław podwykonawca, pyk. I od razu możemy też tego zrobić. Na niego było 2%, ale te czarne gemy podmieniłem, więc może będzie trochę więcej. O, proszę bardzo, 268 poziom. I co dalej? Smoczy skarbiec tam było po parę procent, więc to nie wiem, jak aktualnie wygląda. Więc może dobiję sobie poziom z tornada. Poziom 269. I bym sobie teraz poszukał nowej broni. Myślę, że to jest plan, zwłaszcza że jestem pewny, że tą nową brońkę mogę jakąś mieć. Także co, podmienię sobie nową broń, może jeszcze jakieś inne itemy, na przykład właśnie coś takiego. Runki tutaj na HP powoli wlatują i zaraz lecimy dalej. Dobra, i podmianki mamy zrobione. Brońka w sumie nawet z lochu poleciała, się nie skapnąłem od razu, ale mamy coś takiego, plus 60 tam obrażeń więcej, więc fajnie. Ulepszałem te itemki i teraz szanse w lożkach mamy następujące, także dosyć fajnie to podskoczyło. No i coś tam jeszcze sobie poklikamy. Także idziemy najpierw do wieży. Wieża 1, 2 i 8, 4 jeszcze sobie spróbujemy zrobić, pana Shreka, dobra. I przejdziemy sobie do strefy mroku teraz. Także strefa mroku, prawdopodobnie ją sobie zamkniemy od razu, więc spróbujemy ją sobie dobić do końca. Poziom 270 już będzie, proszę bardzo. Zaraz sobie zobaczymy, jakie nowe epiki wleciały. No i zaraz przejdziemy do tych lożków ze strefy światła, bo tam pewnie też coś jeszcze będzie do klikania. I ogólnie teraz jak jest zima, grudzień, no to można złapać sporo nowych pupili, bodajże 4 albo chyba, a może 5 nawet. Prawdopodobnie z każdego żywiołu jest po jednym do złapania. Dobra, tu mamy nowy itemek, także weźmy go sobie. Ok, czy coś jeszcze ciekawego? Tutaj mamy, a pod inteligencję to raczej nie. I tu mamy pod siłę, zobaczmy, plus 27, 27 można podmienić. Odzysk klejnotu. Dobra, mamy to zrobione. Reszty się pozbywamy, jeszcze rękawice. A, bez szału. Dobra, także to sobie zostawiamy. I przechodzimy dalej. Dalej sobie poklikamy. Oświęcona szkoła magii. To mamy dwa poziomy do zrobienia, także chodźmy. I zaraz smoczy skarbiec do dziewiątki możemy też pocisnąć. Smoczy skarbiec dwa poziomy. I kurczę, chyba pójdę do tornada i po tornadzie pewnie do kopalni jeszcze sobie pokopać trochę gemów albo jakichś kluczyków. Także taki chyba będzie plan. I zobaczymy. Tornado 257, to nawet idzie. Najgorzej tylko, że nie ma eventu wiedźmy, ale no to jest nowy serwer, więc ciężko o niego.
No i w grudniu ogólnie postaram się, żeby było więcej filmów. Tak miałem przez chwilę pomysł szalony, żeby robić daily. I pierwsze 2 dni będą filmy, ale potem to nie wiem, <laughs> raczej ciężko przez cały miesiąc coś tutaj klikać. Zależy też, kiedy EU17 by wyszło. Ale nie wiem, w sumie też czy na nie będę grał, zależy od tego, czy wyjdzie na nim Paladyn, czyli nowa klasa. Bo na razie chyba jeszcze nie potwierdzili. Wydaje mi się, że powinien, aczkolwiek nie jest to jeszcze potwierdzone, także zobaczymy, jak już ruszy rejestracja na nowy serwer. Prawdopodobnie w połowie grudnia gdzieś wystartuje. Także zobaczymy. Jeśli będzie Paladyn, to oczywiście tym Paladynem sobie zagram. No i pewnie z niego byłoby sporo odcinków. Ale leci to tornado, wam powiem. Jakby do 300 się udało dobić, to super w ogóle. Zresztą tak już biłem z 2 poziomy na tym tornadzie. Więc jest fajny progresik. I mógłbym równie dobrze sobie pewnie jakiejś nowej broni już szukać. Ale spróbujmy to tornado do 300 dobić, o ile by nie było problemów. Ale coś czuję, że zaraz się zaczną schody. Dobra, pyk, pyk. O, do kociołka nawet coś się trafiło. Podbijamy sobie troszkę statystyki. No typowo tutaj zręczność. No zwiadowcy. Może ten w ogóle portal sobie kliknę. No na strzała niestety nie padł. A liczyłem na to, że jednak się uda. No i 289, już coraz bliżej, coraz bliżej, niewidzialny koszmar. No proszę. Krasnoludki. Dobra, no musi ten 300 paść. Jak magowie nawet padają bez problemu, no to reszta też. Tak o, powinno pójść. Wojownik teraz chwilę dłużej, ale akurat powinienem wbić poziom 274, dobić sobie właśnie 300. Uwaga, i teraz potem będzie epic, coś fajnego, najlepiej brońka, trzy cechy, duży rozrzut. Damy radę. Zobaczymy, czy damy radę, lustereczko. No tutaj o epika trzeba troszkę się pomęczyć, z tego co widzę. Ale dobra, spokojnie, spokojnie, mamy czas, mamy czas. Także próbujemy. Dobra, i poszły chyba rękawice albo coś takiego. No rękawice, ale na 3 cechy, więc fajne. 270, pytanie, jak ja teraz gemy dostaję? Też 270, dobra, czyli tutaj akurat w miarę na bieżąco, że tak powiem, możemy zrobić odzysk i ulepszyć sobie ten itemek na 8. Oj, tutaj brodę ulepszałem, znaczy nie ulepszyłem, wymieniałem, nie ulepszyłem, to chciałem powiedzieć. No dobra, to teraz mamy wszystko ulepszone już. No i teraz potrzeba jeszcze tego kluczyka, mi się wydaje, do lożku kolejnego. Tutaj za bardzo nic się nie dzieje. Twierdzę już pokazywałem w sumie, więc dobra.
Chyba zakręcę kołem fortuny.
Chodźmy do tej twierdzy, wykopmy nowy kluczyk, taką mam nadzieję. Dobra, nowy kluczyk siedzi. I gemy też zauważyłem, że niektórzy tu mają stare, niby czarne, ale to widać Kunegunda 84, tylko one dają, nie? Więc takie jeszcze warto podmienić.
No i idziemy do tego lożku. Zobaczmy, czy tutaj da radę coś poklikać. No już pierwszy przeciwnik padł. Zobaczymy jak kolejni. 275. No może 280 dzisiaj. Zależy jak ten lożek jeszcze pójdzie. 276. No idzie lepiej niż myślałem nawet. Dobra, tutaj klikam czerwonego gnola, na chwilę mikrofon mi coś się wyciszył, także wracamy, już jest wszystko git. No i tak, generalnie z nim jest trochę problem, już trochę grzybów na niego poszło. Wydaje mi się, że chyba by trzeba było podmienić jakąś brońkę albo coś. Także teraz ja idę do gabinetu magii. Zobaczmy w ogóle, czy możemy coś fajnego trafić. No tutaj za mała różnica, żeby to zmieniać raczej. Ale brońki plus 20 parę obrażeń. No najlepiej by było trafić jakiegoś epika, także teraz na tego epika sobie zapoluję i mam nadzieję, że się uda trafić. Albo w sumie jeszcze mogę iść do gabinetu magii coś poszukać, także coś podmienię. O dobra, to podmieniam w takim razie teraz. To zrobimy bez cięcia. Tu zrobimy sobie odzysk. Pyk. I to teraz jeszcze ulepszyć tylko. Razy 7 może. Tutaj wyrównamy troszkę. A mogę nawet razy 8 i tutaj porodę na 8, no to spoko. No i teraz jak jest więcej obrażeń, wszystkie cechy, duży rozrzut, to wydaje mi się, że bez problemu powinno pójść. Jeszcze władujmy ostatniego golda w inteligencję, bo to jest mag właśnie. Także niech milion na to pójdzie. No i teraz myślę, że już bez większych problemów. Zobaczmy. Czerwony gnol. Ciekawe ile procentowo to jest na niego szans. Na razie nie sprawdzam. Dajmy z 30-40 prób. Jak nie padnie, to wtedy sprawdzę, żeby się upewnić. Bo się okaże, że jakimś cudem jest na niego 0%, aczkolwiek myślę, że to raczej nie ma takiej opcji. Ale zaraz się przekonamy. Dobra, tutaj pół HP, no są takie bliskie podejścia niektóre, ale nadal coś nie chodzi, nie chodzi. Dobra, dobijmy do 1050 grzybka może. O, udało się, dobra. 279 i teraz jeszcze jeden oponent tu został. Plus 19 plus 20. Dobra, dajmy tak. To sobie wyrzucimy. To możemy odmienić. Dobra, i resztę itemków sobie później przejrzę, bo na trzy cechy widzę, że są. A żeby już nie przedłużać, zaatakujmy mnie. Pyk. I troszkę brakuje do poziomu, więc dobijmy sobie z tornada może jeszcze. Bo ten 280 koniecznie chcę dzisiaj wbić. Taki cel sobie wyznaczyłem. Pewnie jeden albo dwóch przeciwników w tornadzie.
Jeszcze Bobek, znowu mak, kurczę, ale się udało. Dobra, także 280 wbity, pełny ekwipunek. No i teraz na koniec jeszcze chodźmy sobie do Hellevatora, zobaczmy, dokąd się uda tutaj przeklikać. Tutaj bez tych ciastek monet klikam. I póki co idzie bez problemu, już dobiłem do mojego maksa, czyli 112. I tu był problem z magiem. No dobra, a nawet bez przekąsek udało się to przebić. Więc różnica, jak widać, jest spora dosyć. 115. No i spróbujmy teraz jakimiś przekąskami, to już dowolna przekąska daje plus 20% obrażeń, więc raczej z nimi bez problemu. No, okej, nie jest to takie bez problemu. Myślałem, że pójdzie jeszcze łatwiej, ale no nie jest źle, myślę, że do 120 uda się dobić. Weźmy jeszcze raz piwka. I tutaj pod zręczność, więc chyba powinienem wygrać bez problemu. Albo z problemami, ale wygrana to wygrana. Okej, i teraz mamy maga znowu, to na maga możliwe, że potrzeba złote piwka. Także no zobaczmy sobie. Zaraz pokażę też topkę Hellevatora ogólnie. Ej właśnie, bo tutaj przecież bardziej mi się opłacało te, bo ja tutaj runek nie mam. Więc to mi prawdopodobnie da więcej niż te piwka. Ale i tak z magiem ciężko widzę. No spróbujmy. 30 prób jeszcze. Albo pójdzie, albo nie pójdzie. Ale poszedł. Dobra, tutaj mamy znowu maga, ale pod ogień tylko. To do 800 grzybków zjedźmy najwyżej. Zobaczymy, czy jeszcze ten padnie. No i tutaj generalnie o top 3 chyba nie walczymy. Chociaż już nie wiem, kurczę, już tak mi się mieszałem te serwery. Może walczymy w sumie. Może nie. Dobra, zobaczmy tą topkę, jak wygląda. Kurde, tu mam drugie miejsce, co ja to w ogóle wygaduję. Faktycznie, to jest Gem Miner zwalczyliśmy, no. Już tyle tych serwerów, że mi się miesza. Ale tak, także tutaj Pure Form, drugie miejsce, 1 433 punkty. Także dosyć nieźle, przewagę mamy. No i myślę, że tak to zostanie, bo te różnice są już dosyć spore, nie? Między gildiami. Także tak to wygląda za drugie miejsce. Jeszcze dla przypomnienia nagrody są takie, srebrna ramka, także dosyć spoko. No i dobra, i taki odcineczek ode mnie. Kolejny pewnie już będzie, ja w sumie zależy, jak będę robił odcinki, być może jeszcze jakiś krótki sobie zrobimy w tygodniu, ale na pewno będzie odcinek, jak ktoś już dobije ten 350 poziom i wygra awatar. Dobra, tyle ode mnie na dzisiaj. Na razie, siemano.